Jeśli kiedykolwiek używałeś zwykłego R S I lub podstawowego stochastyka, wiesz już, jak frustrujące to bywa. Na wolnych rynkach wyglądają dobrze, ale w momencie, gdy pojawia się zmienność, te wskaźniki całkowicie tracą sens. Zacinają się w wykupieniu lub wyprzedaniu, podczas gdy cena nadal się porusza, a ty w efekcie wchodzisz za wcześnie, za późno lub tuż przed tym, jak cena ruszy przeciwko tobie. Dokładnie ten problem ma rozwiązać ten wskaźnik. Pokażę Ci więc, jak pracować z tym wskaźnikiem i pokażę niesamowitą strategię handlową wykorzystującą ten wskaźnik.
Merry Christmas!
Więc kiedy jesteś na TradingView, do tego filmu używam G B P U S D na wykresie pięciominutowym, ponieważ ta para porusza się szybko, a przewybicia są wyraźnie widoczne. Ale możesz zastosować tę samą logikę na dowolnym rynku lub interwale czasowym. Więc ty też przełącz się na wykres pięciominutowy, a następnie kliknij wskaźniki. Wyszukaj Stochastic Z-Score by AlgoAlpha i dodaj go do swojego wykresu. Na dole zobaczysz gładką linię oscylatora, nie skaczącą jak zwykły stochastyk. Ta płynność pochodzi z wygładzania średnią kroczącą, która reaguje szybko, ale nie trzęsie się w niestabilnych warunkach. Zauważysz też ważne strefy zaznaczone około plus dwa i plus dwa i pół. Traktuj plus dwa jako strefę ostrzegawczą, w której momentum jest już napięte, a plus dwa i pół jako strefę ekstremalną, gdzie cena jest statystycznie bardzo daleko od normy. Kiedy cena dociera do tych obszarów, nie oznacza to, że musi natychmiast się odwrócić, ale oznacza to, że powinieneś przestać gonić rynek i zacząć uważać. W zależności od ustawień możesz także zobaczyć histogram w tle. Ten histogram pokazuje surową intensywność Z-Score. Możesz go wyłączyć dla czystszego wykresu, ale podczas nauki faktycznie pomaga Ci zobaczyć, jak silna jest presja stojąca za ruchem. Kolejną bardzo ważną częścią tego wskaźnika jest filtr długoterminowego momentum zbudowany z wykorzystaniem wygładzania ALMA. Ta linia działa jak sprawdzian rozsądku. Powstrzymuje Cię przed podejmowaniem ładnych sygnałów odwrócenia, które idą pod prąd szerszego momentum. Więc nawet jeśli oscylator osiągnie ekstremum, jeśli długoterminowe momentum się nie zgadza, wskaźnik milczy. Dlatego strzałki odwrotu, które widzisz na wykresie, nie są przypadkowe. Strzałka kupna pojawia się tylko wtedy, gdy cena jest przewyższona w dół, momentum zaczyna odwracać się w górę, a filtr długoterminowy wspiera ten ruch. Ta sama logika dotyczy strzałek sprzedaży w górę. Porozmawiajmy teraz o tym, jak faktycznie handluję tym w prosty sposób. Dla setupu kupna na G B P U S D na pięciu minutach czekam, aż cena wepchnie oscylator głęboko w ujemną strefę ekstremalną, idealnie poniżej minus dwa lub nawet bliżej minus dwa i pół. To mówi mi, że wyprzedaż jest statystycznie przewyższona. Potem czekam. Nie robię nic, dopóki oscylator nie zacznie odwracać się w górę z tego ekstremum. Następnie szybko sprawdzam długoterminowe momentum ALMA. Chcę, żeby było powyżej zera lub wyraźnie rosło i było zielone.
Ponieważ nie chcę kupować pod ciężką presją spadkową. Kiedy te warunki się zgadzają, zwykle zobaczysz pojawiającą się strzałkę kupna. Ta strzałka nie jest moim wejściem. To moje ostrzeżenie, że coś się zmienia. Moje faktyczne wejście pochodzi od ceny. Czekam na zamknięcie silnej byczej świecy lub prosty byczy wzór engulfing po strzałce. Kiedy to się stanie, wchodzę w kupno. Mój stop loss idzie tuż pod ostatni dołek swingowy, który uformował się podczas ekstremalnego pchnięcia, a mój cel jest prosty. Stosunek ryzyka do zysku jeden do jednego lub jeden do jednego i pół lub najbliższy obszar oporu. Celem nie jest złapanie masywnego trendu, tylko odbicia, które zwykle następuje po statystycznych ekstremach. Jeśli Z-score ledwo dotknie strefy minus dwa i natychmiast się odbije, bądź wyjątkowo wybiórczy. Najlepsze transakcje kupna zwykle przychodzą, gdy cena spędza trochę czasu w ekstremum, pokazując prawdziwe wyczerpanie, a nie tylko szybki spadek i odbicie.
Czy czujesz, że wszyscy wokół ciebie korzystają ze sztucznej inteligencji, ale nie masz pojęcia, od czego zacząć? Nie czekaj dłużej, zacznij już dziś. Nasz darmowy bot handlowy jest prosty w użyciu, zasilany przez sztuczną inteligencję i może przynosić do jednego procenta zysku każdego dnia. Dołączyło do nas już ponad pięćdziesiąt tysięcy użytkowników. Kliknij poniższy link, aby uzyskać bezpłatny dostęp. To Twoja szansa, aby wykorzystać moc sztucznej inteligencji i zrobić krok w kierunku finansowego wzrostu.
Zanim pokażę przykład transakcji sprzedaży, pozwól, że szybko wyjaśnię ustawienia tego wskaźnika. Otwórz ustawienia wskaźnika i pozostań na zakładce Inputs. Najważniejszym ustawieniem jest główna length, długość, która definiuje, jak dużo przeszłych danych jest używanych do decydowania, co jest normalnym zachowaniem ceny. Krótsza długość reaguje szybciej, ale tworzy więcej szumu, podczas gdy dłuższa jest gładsza, ale wolniejsza. Chcesz zrównoważonej wartości, która dostosowuje się do zmienności bez ciągłego przesuwania, szczególnie na niższych interwałach czasowych. Ustawienie source, źródło, kontroluje, które dane cenowe wskaźnik wykorzystuje do swoich obliczeń. Domyślnie wiele wskaźników używa close, zamknięcia, co oznacza, że interesuje je tylko to, gdzie kończy się świeca. Kiedy przełączysz to na coś takiego jak H plus L plus C przez trzy, mówisz wskaźnikowi, aby używał średniej ze świecy zamiast jednego punktu. Następnie masz poziomy Z-score, zwykle około plus dwa i plus dwa i pół, i tak samo po stronie ujemnej. Poziom plus dwa oznacza przewyższone ruchy, podczas gdy plus dwa i pół oznacza rzadkie ekstrema, gdzie wyczerpanie jest bardziej prawdopodobne. Te dynamiczne poziomy zastępują stałe strefy wykupienia, wyprzedania i automatycznie dostosowują się do zmienności. Możesz także włączyć lub wyłączyć histogram Z-score, który pokazuje surową siłę ruchu pod główną linią. Trzymanie go włączonego daje więcej wglądu, wyłączenie utrzymuje czysty wykres.
Wreszcie, długoterminowy filtr momentum ALMA pomaga potwierdzić kierunek, filtrując sygnały odwrócenia, które idą pod prąd szerszego momentum. Razem te ustawienia pomagają zdefiniować prawdziwe ekstrema, jednocześnie redukując fałszywe sygnały. Teraz dla setupu sprzedaży wszystko się odwraca. Przede wszystkim czekam, aż oscylator wepchnie się w dodatnią strefę ekstremalną powyżej plus dwa, idealnie bliżej plus dwa i pół. To mówi mi, że cena jest przewyższona w górę. Następnie czekam, aż oscylator się odwróci i zacznie spadać. Sprawdzam długoterminowe momentum ALMA i chcę, żeby było poniżej zera lub wyraźnie skręcało w dół i było czerwone. Kiedy to ustawienie nastąpi, pojawia się strzałka sprzedaży. Znowu nie sprzedaję ślepo na strzałce. Czekam na potwierdzenie ceny, zwykle silnym niedźwiedzim zamknięciem lub niedźwiedzią świecą engulfing. Następnie wchodzę w transakcję sprzedaży. Umieszczam mój stop loss tuż powyżej ostatniego szczytu swingowego i celuję w stosunek ryzyka do zysku jeden do jednego lub jeden do jednego i pół lub najbliższy poziom wsparcia. Ponadto unikaj nawarstwiania transakcji. Jeśli już poniosłeś stratę na setupie, a rynek natychmiast daje kolejny sygnał, nie wchodź emocjonalnie z powrotem. Czekaj na świeżą strukturę lub czysty reset w oscylatorze. Przetargowanie to jeden z najszybszych sposobów na oddanie zysków. Na G B P U S D ruchy są szybkie, więc dyscyplina ma większe znaczenie niż przewidywanie. Ten wskaźnik nie obiecuje magicznych wejść ani stuprocentowej dokładności. To, co robi, to usuwa zgadywanie. Mówi ci, kiedy ruch jest faktycznie ekstremalny dla tego rynku, a nie tylko wizualnie wysoki lub niski. Kiedy połączysz to z cierpliwością i prostym potwierdzeniem ceny, unikniesz gonienia rynku i unikniesz wymuszania transakcji. Zawsze pamiętaj, żaden wskaźnik nie działa sam, żaden setup nie wygrywa za każdym razem, a zarządzanie ryzykiem jest tym, co utrzymuje cię w grze. Przetestuj to na własnych wykresach, odtwórz to i handluj tylko tym, co w pełni rozumiesz. Jeśli ten przegląd pomógł ci zobaczyć oscylatory w inny sposób, zostaw lajka i zasubskrybuj, żeby nie przegapić kolejnego. Dzięki, że obejrzałeś film do końca. Do zobaczenia w następnym filmie.